Witam was wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Minecraft Pocket Edition na multiplayerze. Nie będę się tłumaczył, czemu nie mam dobrych itemów, diaksów i tego, tego. Wypadłem poza świat. Chciałem tepnąć do siebie osobę, żeby ją uratować, a ja przez przypadek się... No nie tepnąłem i o co oczywiście? Wypadłem poza świat. No. I co? No i lol. Mister Ciacho? Mybielak. No, pozdrawiam was, ciebie Puszek. Ciebie pozdrawiam, Puszysty.pe. Puszek i ciebie, Mybielak. Pozdrawiam cię. Masz pozdrowienia na YouTubie. To jest moja nowiutka gildia. No taka na razie pierwsza lepsza, ale będzie lepsza. Będziemy robić wieżę i takie te. Klaudiusz weszedł, spoko. Mister Ciacho jest. Spoko. No i co by tu porobić? Szczerze nie wiem, co będę robić. Chyba pójdę na spawn. Nie. Spawn. Zlagowany. Jak ja nie lubię. Jezu. <gasps> O lol. A, ale lagi. Niedawno przeszłem parkura, bo dodali na mapkę. Co pisze? No i co dalej niedostępny? No co za... Pokażę wam może teraz tego parkura. Od razu mówię, że jest zarobisty. Od razu mówię, że nie będę go przechodził. Fuck. Gdzie ja poszłem? Idziemy na parkura, idziemy na parkura. Jezu, czemu ja się tak muszę dziwnie zachowywać? Parkur tu jest, zejście na parkura. Jeny, tepają się i tepają. I tepnąć nie mogą. Co ja... Jezu, ja zawsze muszę klikać w to. Ty. By accept. O fuck. What the fuck? Tego tu nie było. Ok.
Ekstra. Jak zwykle muszą mnie wyrąbać na spawnie podczas odcinka. Co ja z tym mam, że mnie zawsze podczas odcinka wywalają z serwera? No, nie wiem, szczerze nie wiem, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Po prostu chyba taka już moja... Nie gadaj, nie gadaj. Czy ja serio widziałem you diet? Fuck, chyba będzie na to... Dzisiaj będzie taki króciutki odcinek, bo nie mogę teraz wbić na serwer. Tak, umarłem. Super! Czemu nie wiem? Ja nie mogę. Czy ja zawsze muszę mieć pecha? Ostatnio straciłem same diaksy. No stak diaksów straciłem, bo wypadłem poza świat. A teraz co? Zeskoczyłem sobie i umarłem. Ja nie mogę. Czemu mnie taki pech spotyka? Zawsze mnie spotyka. Dobra, jestem. A nie, nie umarłem. Jest! Jest! Czekajcie, napiszę, bo mi ciężko pisać. Czekajcie, jeszcze szybko tepnę. Tego się nazywa XX. Wywaliło mnie, więc patrzcie. Jest locating server. Nie wiem, ale nie powiem wam jedną rzecz, serio. A i sorry za takie o zakrywanie. A nie, no powiem wam teraz jedną prawdę, która jest na serio prawdą. Co chwilę wywala mnie z serwera. Będę musiał się zlogować, od razu wpisuję home. Widzimy się za 5 sekund. Raz, dwa, trzy, nawet za cztery. No i czemu mnie nie tepa na homa? Jezu. Serwer zlagowany. Home. Hi. No. Disconnect from server. Fucking. Żarcia nie mam. Czekajcie, ja sobie ustawię. Ja nie potrafię mieć syfu wegu. Tepam się do koksika.
T, P. Czekajcie, sobie zakryję na chwilę, sorki. Już postaram się, żeby tak nigdy nie było. A. Węgiel. Skok. No spoks. No ja przed chwilą tu węgla widziałem. Chyba sami to widzieliście, no przyznajcie, no. Skoczek. Co? Wiem, koksik. Tak. Tak, nagrywam. Ale szczerze, nie lubię grać tak. No super, w dziurę wpaść i... Koksik, pokaż. O mój, co to za wioska? Jakie słodkie domki. O, niezabezpieczony, zabezpieczymy i zrobimy komuś haka? Poczekajcie. Zaraz się z wami widzę. Wpisujemy start. P. First press position saved. Wpiszemy. Patrzcie. ND land bull. No i kup. You can this is not exit. Patrzcie, a teraz będzie land B U Y. Przepraszam, od razu wam mówię, że już więcej tak nie będzie. Że będzie takie a, nie spadnę? Nie spadnę. Hehe. Takiej kamerki. Rozumiecie? Hojeny. Ja się może tepnę na gildię. A, jutro może wrzucę, albo jeszcze dzisiaj, nie wiem dokładnie, odcinek z Zagrajmy w Minecraft Pocket Edition na... Normalnie, Minecraft Pocket Edition. Ej, to mój dom. Sorki. Ja się z wami żegnam. Ja się za chwilę z wami żegnam. Ok.
Ja się z wami już żegnam, chociaż po raz drugi. Dla mnie to nic złego. Here. Okej. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć! No, wyłącz.